Chcesz moją matkę wyruchać. Mówi, że za darmo. Śmieszna była taka sytuacja, jeśli faktycznie by się tak na przykład stało. Przyjeżdża matka widza i ciągnie kurwa fiuta w drzwiach. <laughs> Na klęczkach. A ja daję autograf dla syna. Jakby miał osiemdziesiąt lat? Nie, no to... To by widz musiał mieć pięćdziesiąt. A wątpię, że to takie są osoby. Ale w sumie taka osiemdziesiąta, co już nie ma zębów na przykład i tylko ma taką sztuczną szczenę wkładaną, normalnie jej wyjmujesz i na takim poślizgu, kurwa, deep throata jej napierdalasz, <laughs> że aż się zaczyna palić. <laughs> No i co, kurwa, no nie ma tu nic, ja pierdolę, ale domek zajebisty.